Za nami kolejna metamorfoza, tym razem druga, z nami pani Kasia, już po wszystkich przemianach. Proszę powiedzieć, dlaczego się pani zgłosiła do naszego konkursu?
To znaczy chciałam się poczuć atrakcyjna. Poza tym jutro mam dzień urodzin. <laughs> Zrobiłam sobie taki mały prezent. No i chciałam, żeby ktoś mnie po prostu tak porozpieszczał jeden dzień. <laughs> Było bardzo fajnie.
Zależało pani i na poradach stylistów odnośnie strojów i odnośnie fryzury, makijażu, czy <clears throat> wszystkie jakby te zachcianki zostały spełnione?
Tak, dostałam dużo informacji na temat właśnie też pielęgnacji. Nie tylko, że pokazano mi, jak się ładnie ubrać, uczesać i wymalować, ale również dostałam dużo takich dodatkowych informacji. Wskazówek, tak, na przyszłość. Jestem bardzo zadowolona i wdzięczna właśnie wszystkim specjalistom. Dziękuję bardzo.
Tutaj wiem, że dużą rewolucją jest dla pani zmiana kolorystyki strojów i także makijażu, który na co dzień jest bardzo niewidoczny, a teraz jest bardzo intensywny. I z tego co wiem, zupełnie się zmieni szafa.
Tak, zmieni się szafa. Dotychczas mój makijaż był bardzo taki delikatny, prawie niewidoczny, bo podkreślałam tylko oczy, a teraz się widzę, że rzeczywiście lepiej mi jest w takim ostrzejszych kolorach. Szafa również ulegnie przemianie, ponieważ rzeczy miałam takie bardziej jesienne, tak?
No właśnie myślała pani, że jest pani typem jesieni, a okazuje się...
Jesieni, a okazuje się, że jestem typem zimy, czyli takie ostrzejsze barwy i takie konkretne.
No to teraz, skoro jutro urodziny, to zapraszamy na zakupy, żeby teraz zrealizować te wszystkie porady.
Taka konkretna kolorystyka. Dobrze. <laughs> Tylko jeszcze potrzebuję sponsora.